A zarabiać.
Dobrze rozumiem, że drama jest o to, że jedna poleciła inny zapach płynu do naczyń drugiej?
Nie pisz tak.
Tak, ale miała tą opinię już wcześniej.
Hej skurczybyki, w opisie macie link do strony. Z użyciem mojego kodu dostaniecie darmowe cztery złote, za które będziecie mogli otworzyć skrzynię oraz dodatkowe plus dziesięć procent bonusu do doładowania.
Otwieram piwo ze swoją dziewczyną.
Wiecie, że dupy wydają pięćset złotych na krem? Tymczasem my.
Ty wyglądasz jak opętany człowieku z tym, nie? W rękach.
Nic nie boli, kurwa.
Nie boli, nie.
Jak to brzmiało z drzwi, jakby cię rozstrzelali na śmierć.
Minut. Nie wiem, może mniej nawet. Au! Kurwa! Już nie musisz odpierdalać, już i tak będzie wystarczająco dużo klipów.
O co chodzi? Chodzi o to, że była dziewczyna, która napisała do Navci, do nieuczesanej o to, czy warto dołączyć do, do Storm Medii. Jedna, która była w Storm Medii, napisała, że, że, że nie. Druga powiedziała, że pisała później do tamtej, że czemu jej nie każesz, bla bla bla, jesteś fałszywa, nie wiem. Ogólnie, szczerze, J D, nie?
Dobrych warunków zastanów się nad swoim postępowaniem, gdzie bez żadnej współpracy z Storm Medią, ani szerszych informacji od Julki.
W butach. Moim zdaniem w tych jest najlepiej. O! Znowu mi wypadła stopa. Widzicie? Ja będę szła i mi będzie stopa wypadać. Czekajcie. Nie.
Jesteś mądry, jesteś zabawny, jesteś naprawdę cudownym człowiekiem. Jedyny twój mankament to aktualnie jest twoje sflaczałe ciało. Bo ty nie masz ujędrnić.
Tak, no.
Ja, żeby jak wiking wyglądał.
Tak.
Wiesz, o co chodzi? Strongman.
No.
Co za kurwa no.
Żryj! Na szybko to przełknij! To jest takie miękkie w konsystencji. No żryj całe, na raz! No co ty robisz?
Kawałek.
To nie smakuje źle.
Znaczy taka pani do nas przyszła i się mnie pyta, y, jaki mam stan cywilny. I przysięgam, ja w ogóle byłam taka zestresowana całą sytuacją. Ja tak na nią patrzę i mówię, kurwa nie wiem. <laughs> Chciałam zapytać, o co mam do wyboru.
E, więc, e, więc tak. Czekajcie, bo tu muszę... O. Tak. Bam, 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 nie?
Się wjeżdża, dojebana łapa, duża klata, się jeszcze nie wpierdoliłem na teście. Się wjeżdża, się wjeżdża, zajarana mało lata, pisze opętana, że jej tata ma się za mojego teścia.
Całą noc tańczy ze mną cały skład. To nasz lot, tak to robi ekipa.
O opinię. I jeżeli zatajałabym coś, to dopiero wtedy myślę, że mogłabym być.
Człowiek stary to człowiek pomarszczony, siwy, w przypadku kobiet z obwisłymi cycami. Nie widzę tych rzeczy u ciebie. Ja pierdolę! Dobra, zmieniam tą bluzkę! Pierdolę to! Idę! Ej, zajawki. Dobra, pokazuję outfitik. Proszę bardzo. <clears throat> Dzisiaj będzie czas, więc będzie ten outfit pokazany, aczkolwiek tak on wygląda.
Częsta sytuacja, że cały czas się powtarza, że ludzie, widzowie są świadomi, jak navcia reaguje na
No czekaj, do Casey, no co ty robisz?
Tak, widzowie są świadomi i w bardzo wielu sytuacjach proszę o niewspominanie jej na moim kanale, ponieważ nie chcę o niej rozmawiać.
Kurwa.
Oraz w...
Ale te pierwsze były najbardziej niewygodne i mi spadały z nogi. No właśnie, a jeśli wy mnie wkręcacie, że ja mam jakąś nagrodę odebrać, to w tych ja mogę sobie zapierdalać nawet w podskokach, nie? Tak mogę tą nagrodę odebrać.
Jest fajna, o. Taka dosłownie długa, czekajcie.
Blizny są zajebiste, dlatego Aśkę regularnie bije.
Ta koleżanka, że według niej źle doradziła kol...
Kurwa!
Takie hmm, pytajniki w głowie, o co chodzi?
No!
Tak na pewno? Ej, ej, a może to się łączy z tym, to się, to by się
Ah!
Delord to niech spierdala w chuja wali. Pytałem go wcześniej i chciałem z nim pograć, to teraz będzie pierdolił. Jakbym był kurwa Guciem i bym powiedział mu chodź gramy kurwa nie wiem Tybergaja, to by poszedł grać kurwa.
Mamon! Jebać cię mamon!
O kobietach w internecie.
Jeszcze się nie widziałam, bo nie mam lustra.
I mama mi powiedziała w ogóle, że jak ja chcę przykleić sobie stanik samonośny, bo go się jakby przykleja na cyce, nie? To, że muszę się natrzeć wódką. Muszę się tu natrzeć wódką i dopiero go na- przykleić, dlatego ja będę szła do Żabki i powiem tak: dzień dobry, poproszę setkę. <laughs> Przydam do siebie. Więc tak. Y tak wyglądam cała. Tak, tak, tak. No. Y i, i buty są takie.
Trzy razy bym zapomniał, o czym w ogóle mówię, a w połowie to bym przysnął, bo by mi dopaminka spadła do zera.
No bo nie jesteś kobietą, nie jesteś stworzony do robienia konfliktów.
Gadać.
I z igieł wideł. Dziękuję pięknie. O kurwa.
Niezależnie od charakteru.